Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger.
I aha, aha, to tak to działa. I teraz jak te wszystkie rzeczy ogarniecie, to nagle nie ma konfliktów. Aha, to może być związek, że nie ma kłótni. Aha, ale to musicie zaakceptować to wszystko, jaka ta druga osoba jest. Aha, a jak już pójdziemy dalej, to zaczynamy rozumieć tą drugą osobę. I wtedy już wszystko, wszystko rozumiemy, dlaczego ona jest jaka jest. I nam przestaje to przeszkadzać. <laughs>
I nagle chce nam się wspierać.
Tak, i to jest, ale wsparcie to nie jest parcie. <laughs> Czyli nie wkładamy w szprychy czegoś, tylko jak ktoś mówi, ty wypieprzam się, wsadź ten kijek tam, gdzie masz wsadzić ten kijek, żeby mi pomóc, a nie żeby mi je <laughs> motywować, nie?
Albo mówi daj spokój, dajesz spokój, odpuszczasz.
No i teraz najważniejsze.
Tak.
Nie oczekujesz, że druga osoba się zmieni. Nie oczekujesz, że będzie inaczej się zachowywać.
Nie oczekuję, że związek będzie jakiś.
Nie przestajesz oczekiwać.
Czegokolwiek.
Tak, tak jak od przyjaciela. To nie jest, że ty tam coś oczekujesz. Bardzo mało oczekiwań jest w relacji przyjacielskiej. No i co? I nie uzależniasz. To już jest hardcore trudne. Nie uzależniasz swojego szczęścia od drugiej osoby. Nie musicie być razem. Nawet przez pięć minut dziennie w ogóle nie musicie być razem. Jesteś tak ogarnięty sam ze sobą. I na takim poziomie dobieranie się w pary to jest level pro hard, bo nie uzależniacie swojego szczęścia od drugiej osoby. To jest, to jest poziom no, top high. Ewa tak ładnie napisałaś na, na, na końcu współistniejesz, to, to, to omów.
Współistniejesz to jest takie piękne słowo, bo ono ma nasycenie, że coś się robi razem, ale bez jakiejś niesamowitej energii. Ono jest lekkie. Ono jest lekkie, tak jak jest lekki związek tak naprawdę idealny. Współistniejesz, czyli tak naprawdę nie wymaga to od ciebie żadnej pracy, żadnej siły, żadnej nadzwyczajnej energii. To się po prostu dzieje. I to ładnie się przenika. Wy się przenikacie ze sobą nawzajem. Kolaborujecie, nie przeszkadzacie sobie. I tak jak pięknie pokazuje ten cały nasz wykład odnośnie relacji, to na naszych związkach damsko-męskich, takich jak jesteśmy chłopak, dziewczyna, mąż, żona, narzeczony, narzeczona, to myślę też, że fenomenalnym przykładem na współ, współistnienie ze sobą jesteśmy my z Dawidem, bo de facto jesteśmy dwiema totalnie różnymi osobowościami. Mamy totalnie inny core tego, jak to się stało, że jesteśmy na pewnym poziomie wiedzy. Zupełnie inne środowisko. Tak naprawdę wszystko nas różni, A jesteśmy w stanie tworzyć razem live, przemawiać razem, argumentować nawzajem, jesteśmy w stanie się wspierać, współistnieć. To, co jest piękne, że kiedy my wzrastamy, przestajemy czuć, że cokolwiek nas spina, jest ciężkie, ogranicza, tylko to się po prostu dzieje. I tak samo czy w związku z Romanem, czy w prowadzeniu wykładów z Dawidem, nic mi nie przeszkadza, nic mnie nie blokuje. Wszystko się po prostu wydarza, dzieje. Współistnieje z tobą tutaj na tym live'ie, współistnieje w związku i to jest bardzo lekkie, to nie jest wykańczające, wycieńczające i tego każdemu życzę.
I to jest coś, co, co na przykład ja też fajnie udało mi się osiągnąć z moimi rodzicami. Tak, ten mój ojciec, on mnie denerwował na miliardy sposobów. Dzisiaj to jest takie właśnie współistnienie. On istnieje, ja istnieję. Nikt nikogo nie ogranicza w żaden sposób. Taką ja relację zbudowałem z, generalnie z moimi rodzicami, to jest coś nieprawdopodobnego, bo z, ja z takiej osoby, której mi się nie podobało milion rzeczy, ja ich tak szanuję, że to jest coś nieprawdopodobnego.
Do tego stopnia, że rok temu pojechałeś z nimi na wakacje, nie?
No i to i teraz, i teraz ja zaczynam czuć potrzebę, żeby więcej czasu spędzać.
Wyobrażacie sobie jechać ze swoimi rodzicami na wakacje?
To jest takie, że po prostu lubię.
<laughs> Albo z teściami na wakacje, nie?
<laughs> A, <laughs> ale to jest coś właśnie do osiągnięcia, ale tego się nie, nie osiągnie, jak chce się to zrobić, żeby tak było.
To jest oświecenie.
Tylko my musimy się tacy stać. <laughs> To nie jest coś do osiągnięcia, że z zewnątrz to złapiecie, nie? Wy musicie się tacy stać, a potem ludzie zaczną z wami rezonować. I nawet jak dana osoba będzie miała jakieś niedoskonałości, to wy jesteście doskonałością, która widzi doskonałość.
To jest okej.
A nie, że <laughs> można wytykać palcami, że no niby fajnie, ale to, to, to i to. Jak my się stajemy doskonali, to zaczynamy widzieć doskonałość w świecie zewnętrznym i przestaje nam cokolwiek przeszkadzać. I to jest ten top ultimate, gdzie zaczynamy drugą osobę szanować, pozwalamy jej być sobą, nie mamy oczekiwań, nie pragniemy, żeby była inna. To jest coś ultimate, co jest do osiągnięcia, jak zaczniemy kontrolować w nas te zarówno stany emocjonalne, czyli chodzi tak głównie o pragnienie w związkach, bardzo dużo psoci, odetniemy to i te logiki, które sobie układamy jako fundamenty w związku. Tu uważać, że coś musi być tak. <laughs> Uważaj, bo za tym pójdzie cała lawina konsekwencji. I teraz dlatego ta wolność jest moim takim głównym słowokluczem, bo jak mamy wolność, no to nie ma tych mechanizmów, że ty coś musisz, że moja kobieta musi osiągać, że ona musi być jakaś. Jak jest wolność, to ona może robić co chce. Ona może być kim chce. I tu już jest szachmat. To jest taki sam szachmat jak z tymi myślami, że wszystkie myśli idą do kosza. Każda myśl jest bzdurą. Wolność dla partnera. Załatwia to jeden do jeden tak samo. Dlatego dobre fundamenty, kochani, to są fundamenty do szczęśliwego życia, przebudzonego, wspaniałych relacji, fiołków i aniołków.
Dziękuję bardzo.
Bang.